siedemnaście Norbert, ty gnoju.
Anglii.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Nawet,
Liga
No i leci banik.
nawet
spadłem w rankingu przez te ligi i w ogóle się z tym nie czuję gorzej. O ty gnoju.
Bartek mówi, że stracił w ogóle ranking, bo grał ligi. A prawda jest dla mnie taka, że on, na, że on nie gra na dwa czterysta na Chess kropka comie. Po prostu sobie nabił ten ranking na Oli Botez i na innych tam kobietach. I w, po prostu teraz jakby grając z, nie wiem, nie chcę, nie chcę, żeby to zabrzmiało źle.
Co? Ale mizogin!
<laughs> Zaczął grać z normalnymi widzami.
Moi drodzy.
Jakby życie zweryfikowało, na jaki on poziom gra. Ja uważam, że Bartek gra na jakieś prędzej dwa dwieście, dwa trzysta na Chess kropka com. Ja nie mówię, że nie jest w stanie wbić jakiegoś dwa czterysta, ale no te, wtedy jak on tam robi dwa czterysta, dwa pięćset, to głównie z tego powodu, że grał ciągle z Botez i z tymi innymi.
dwa tysiące pięćset trzynastego stycznia wbiłem.
Ja nie uważam, że on gra na te dwa czterysta czy pięćset.
Ej, ku, wkurza mnie to, że na drugim ruchu chcę pomyśleć i jest, że partia będzie przegrana.
O kurwa.